Nie, nie robię alkolajta, w pracy będę niestety. Haha. Pierdolną od nowego roku. Słuchajcie, pierdolną wasza świadomość. Do pracy musiałem iść. Sąd nakazał. Kuratora powiedzieli, że kurator ma mi pracę znaleźć. <laughs> Zobaczymy. A ja mu kibicuję. <laughs> Ale już po nowym roku nowe zaświadczenia Pawełkowi wjadą. Kurator będzie miał ciężką sprawę do roboty. No oni jeszcze o tym nie wiedzą, sram na to. Pan kurator pyta mnie, pani kurator, przepraszam, a to z czego pan żyje? Ja mówię, mama, jak dostaję emeryturę, to ją odwiedzam. I poleciałem klasykiem. <laughs> Powiedziałem, że dopóki żyją rodzice, to ja zawsze będę ich synem, nie? A więc mama żyje, to zawsze będę ich synem.